Niedaleko kanionu, Wielkiego Kanionu, Grand Canyonu, znaleźliśmy taką miejscówkę legalną, że na czternaście dni można stać i sporo porozrzucanego suchego drzewa jest, więc udało nam się rozpalić ognisko i się trochę grzejemy, bo w nocy ma być około jednego stopnia, więc e, będzie trochę chłodno. E, a rano ruszymy na podbój wszystkich punktów widokowych na południe e, od Wielkiego Kanionu.
Grand Canyon. Gdybyśmy przybyli tutaj w szesnastym wieku, to pewnie patrzylibyśmy na to jako wielką niedogodność w przemieszczaniu się i w podróżowaniu. Ale ponieważ jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, możemy patrzeć na to jako na cud natury. Pryzmat cudu natury jest w tym ujęciu jednym z najlepszych spojrzeń na to miejsce.
Hu, zadyszka straszna. A dopiero zaczęliśmy naszą przygodę z Wielkim Kanionem. Dotarliśmy do południowej strony e, jego urwistych e, krawędzi. Zostawiliśmy parko-, par-, e, auto na parkingu i przy pomocy tutejszych busów, które są super wygodne i bardzo takie fajne, przemieściliśmy się do najodleglejszego punktu w tej części parku i teraz będziemy szli na piechotę dwadzieścia dwa kilometry. Rekordowy odcinek. dwadzieścia dwa kilometry, może trochę mniej, bo tam można trochę sobie skrócić, oglądając jego południową krawędź urwistych, skalistych, straszliwych uskoków.
Przepięknych chyba.
I przepięknych oczywiście.
Malowniczych.
No właśnie w tym rzecz, że ta malowniczość jest strach-, straszliwie przestraszna.
Przepiękna.
Tak.
Chciałam jeszcze dodać, tylko mogę szybko? Szybko tylko dodam, że dwadzieścia dwa kilometry na pewno nie przejdziemy.
Chyba ty.
Idąc południowym szlakiem na południowym zboczu kanionu, nie można iść szybko, bo co chwila trzeba się zatrzymywać, żeby zobaczyć, jakie spektakularne widoki cieszą tutaj oko.
Grand Canyon jest niesamowitą formacją skalną i z punktu widzenia laika jest niewyobrażalne, w jaki sposób mógł powstać. Po prostu, po prostu dziesiątki tysięcy, setki tysięcy i więcej lat erozji, ruchu płyt tektonicznych, działania rzeki powodowały, że obniżało się jej koryto i nastąpiła tak ogromna erozja i powstała tak ogromna rozpadlina skalna, chyba największa na świecie. Wielki Kanion oferuje mnóstwo atrakcji widokowych, ale też pomaga turystom w zwiedzeniu go niezbyt dużym wysiłkiem fizycznym. Co prawda do końca nie jest to prawda, bo i tak trzeba, co prawda nie jest prawda, i tak trzeba trochę się przespacerować, ale za to za każdym razem można wsiąść do autobusu, które kursują wokół szlaku i przejść poprzez pewne etapy, ominąć pewne etapy na drodze ku wszystkim pięknym widokom.
Poranek w Defenderze w okolicach Wielkiego Kanionu był chłodny, ale nasze kołderki szczęśliwie są ciepłe i dały radę. Poza tym temperatura wzrasta w tempie geometrycznym, czy jakimś tam, bo w ciągu piętnastu minut wzrosła dwukrotnie. Słońce wzeszło i od razu się zrobiło super, super yy, ciepło. No ciepło, ciepło nieprawda, bo ciepło zrobiło się od Webasta, które tu włączyliśmy.
Drugi dzień przy Wielkim Kanionie. Od południowej strony zaczynamy od robienia zapasów pitnych, wody pitnej. Trochę urozmaicamy ją w mineralne składniki cytrynowe, żeby nie była taka bardzo mm, jałowa.
E, I będziemy zaczynać eksplorować e, kolejny żółty szlak. Tak, żółty. Do Yaki Point będziemy dzisiaj szli, a na razie w takich okolicznościach próbujemy się zorganizować, żeby wypełnić później dzień e, pieszymi wędrówkami bez stresu. Jesteśmy na Yaki Point i to jest jeden z bardziej na wschód wysuniętych punktów w tej części południowej Wielkiego Kanionu. Usiedliśmy i obserwujemy dwa ogromne kondory, które łapią prądy powietrza i wznoszą się nad tą zarąbiście wielką przestrzenią. Jest coś w tym, że, że natura zaskakuje nas za każdym razem, ale dopiero jak się jej dotknie naocznie, e, można poczuć jej wielkość i potęgę. Żadne zdjęcia niestety, pomimo że próbujemy, nie przekażą tego, tej emocji, która niesie, którą niesie cały ten pobyt w tym magicznym miejscu.
Kondory, kondory, kondory. System komunikacyjny jest bardzo dobrze rozwiązany. Należy tylko mieć na uwadze, że niektóre odcinki pomiędzy przystankami mogą być znaczne.
Wszyscy mówili tam w tej Ameryce to macie fajnie. No to mamy fajnie, właśnie wstaliśmy ja o trzeciej prawie, wcześniej nawet. A teraz jest piąta godzina.
I idziemy ledwo żywy. I tam z tyłu też się ciągnie moja piękniejsza połowa, ledwo żywa. Idziemy na wschód słońca, ale w specjalnym miejscu na wschód słońca, bo podobno to jest najbardziej odpowiedni czas, żeby zobaczyć ten cud natury, jakim jest co? Horse Bend, czyli podkowa, taka piękna podkowa, w której płynie rzeka Colorado. Idziemy, przekonamy się na własne oczy. Na podsumowanie tego miejsca należałoby dodać chyba, że pomimo ogromnej ilości ludzi, która je odwiedza, to no to jeżeli ma ktoś je na swoim, na swojej bucket list, na swoim planie wyjazdu do Stanów, to warto oczywiście jak najbardziej. Należy się tylko nastawić na mnóstwo wrażeń.
Angels Landing Trail. A taki, że przez takie...
Kto nas zna, ten wie, że poranki są od tego, żeby się napić kawy. Więc my co rano pijemy kawę, otwieramy mapę i zastanawiamy się, co tu robić, gdzie tu jechać, jak sobie zorganizować najbliższą trasę do Ameryki, Ameryki Północnej, w sensie do Alaski. Dobra, o tak, może tak miało być powiedziane.
Jest rzeczka, można wziąć, dojechać do Temple of Shinava w Parku Narodowym. O, to było najsłynniejsze The Narrows. The Narrows, czyli że nie można się połączyć siecią, a to zawsze techniczne problemy takie wyskoczą, ale The Narrows jest piękną formacją skalną, do której można dojść tylko na piechotę. Tak.
Kończymy nasz pobyt w stanie Arizona na ten moment i przekraczamy granicę z Utah. Utah oferuje na pewno mnóstwo atrakcji, podobnie jak Arizona. I zaraz na początek będziemy eksplorować okolice jeziora Powell.
Miłośnicy offroadu dobrze wiedzą, że dopiero po zjeździe z asfaltu zaczyna się wielka przygoda i faktycznie jak tylko zjechaliśmy z asfaltu, przygoda czekała na nas tuż na pierwszym kamieniu. Eksplorowanie bardziej odległych rejonów poza asfaltem wymaga dobrego przygotowania się. Nie przesadzając, należy zaopatrzyć się w mapy offline, żeby nie utknąć na jakimś rozwidleniu drogi i nie móc sieć decydować się na powrót ze szlaku.
Aby wyjechać poza szlak utarty, albo utarty dużo mniej, czyli nie asfaltowy, należy zaopatrzyć się w jedzenie, wodę, wodę pitną, wodę niepitną, lepiej pitną, odzież, obuwie i w alkohol. Nie, alkohol nie. Niestety.
Przyjechaliśmy w to miejsce wczoraj wieczorem, tuż przed zachodem słońca i nie widzieliśmy jeszcze wszystkich wówczas miejsc, które można tutaj sobie znaleźć w zaciszu różnych skałek, zatoczek, urwisk z widokami na poszczególne fragmenty jeziora, które roztacza się ponad, poniżej nas. Dzisiaj się przestawiliśmy i postanowiliśmy, że zostajemy tu jeszcze jeden dzień, aby nasycić wzrok i smak różnego rodzaju atrakcjami, atrakcjami kulinarnymi i emocjonalnymi tego miejsca. Jak wiadomo, posiłki są kluczową rzeczą do tego, aby w ogóle żyć. Ale posiłki w bardzo ładnych warunkach przyrody są jeszcze bardziej wartościową rzeczą dla życia. Chyba coś pokręciłem, ale to nieważne, dlatego że dzisiaj robimy naleśniki. Naleśnik jeden już jest gotowy. Reszta się smażyć będzie za chwilę, a widok jest taki.